Nie, yy, włączasz i wyłączasz na tym, ale pewnie przez przypadek ci się tutaj nacisnęło i już żeś go wyłączył.
No.
Później jak jakby znowu ci się tam, to, to na tym.
Dobra. Czyli to normalnie wyłączę.
Witamy, witamy. My już dotarli na pole. <laughs> W nowym towarzystwie.
Aha!
Już zaczyna być stare.
Ostatnio tu nazbieraliśmy tyle fantów, ze dwie tony ziemniaków, więc teraz też powinno coś i być. <laughs> Dobra, widzimy się przy lepszym pierwszym.
Three, two, one.
Wszystko, czego dziś chcę, pamiętaj o tym, polecieć chcę. Tam i z powrotem, z ramion twych wprost, do nieba, do nieba. Wszystko, czego dziś chcę, pamiętaj o tym, dolecieć raz. Tam i z powrotem, więcej mi nic nie trzeba, nie trzeba.
Aga zawołała, że ma pierwszą monetkę. Wygrała konkurs na pierwszą monetkę. Co masz?
dziesięć groszy to jest.
Aha, to masz ten czterdziesty dziewiąty.
No.
Prawdopodobnie. Widzimy tu?
Czekaj, może przeczyszczę?
No, no fajnie, gratki.
No, dziękuję bardzo.
Dobra, lecimy dalej. <laughs> No, teraz wyszedł, <laughs> teraz wyszedł polmosik. Ale patrzcie. Jeden ziemniaczek trafił jego sztychówką. Drugi. Jeszcze połówka w ziemi została. Ale tu tego jest. Tych ziemniaków jeszcze by to trzeba odwłóczyć. Tu jest ziemniaczek. Tu jest ziemniaczek. Tam jest ziemniaczek. Tam są ziemniaki. Tam. <laughs> Kurde, chyba wezmę sobie kosz i nie będziemy kopać. Tylko ziemniaki. <laughs> Dobra. Mam i o pierwszy pieniądz. Co to jest? P R L-ek. P R L-ek, jeden grosik. Który rok? Przeczytamy? siedemdziesiąty dziewiąty chyba. Nie, czterdziesty dziewiąty, jak dobrze widzę. Ja. No i fajnie, no jademy dalej. Tu ekipa już kopie, Agnieszka już po pierwszej monetce. Kurczę, ale chyba to bych wolał zbierać dzisiaj.
Wszędzie ziemnioczki. No i jest drugi P R L. siedemdziesiąty rok. Eee! Uciekła. dziesięć groszy. Co masz ciekawego?
Ale czapkę drutka.
No drucik. A ja mam monetkę. Halerzyk. Jeden halerzyk, ale zajechany. Rocznika nie oczytamy. No i teraz drugi halerz. trzy metry. Tam była tamta dziura. Też z tym jednym, teraz drugi. Też zajechaniec.
Już możesz iść do domu. Zostaw teraz coś dla nas.
Co?
Możesz już iść do domu, zostaw coś dla nas.
Parę monetek wpadło, no ale no nic ciekawego. Marzyłaby mi się jakoś srebrna markówka. <laughs> Albo silbergrosz. Ale u nas tego tu nie za bardzo. Nie za bardzo się to pokazuje.
A więc tak, z takiego dołka wyskoczyło takie cudo. pięćdziesiąty dziewiąty. Proszę bardzo. Na początku pola, gdzie wcześniej przechodziłam.
Mój pierwszy fancik, guziolek. Matko, jest tak mokro, że wszystko się klei jak nie wiem. No ale od czegoś zaczęliśmy. Do następnego. Wyskoczyła mi teraz taka jakaś kuleczka malutka. Nie wiem, chyba ołowiana będzie. Jakąś kuleczkę. Kulkę. Nie wiem, zobaczymy, co będzie dalej.
No i co, witamy na poszukiwaniach. Pierwsza monetka, dwadzieścia ziko, P R L-ek. Z takiej dziury. A tu mamy uczniaków. Co, jak wam idzie?
Wspaniale!
<laughs> Trafiliśmy na trochę słabe pole. Przeszukane, ale...
Przecież to mi się podoba bardzo.
Ale łuski są, jakieś breneka też się trafiła. Dobra, chodzimy i szukamy dalej. No.
To mi się bardzo podoba.
No kaloryfer możesz montować. <laughs> Dobra, lecimy dalej. Ekipa tam szuka. A ja mam coś takiego, popatrzcie się. Jeszcze nie wyciągowych. Widzicie? Zobaczymy, co to jest. Co to będzie? Zielona ładna patynka. Doczyszczę chwileczkę i zaraz się włączę. No, są to zjedzone. Dwa halerze austro-węgierskie. No, a teraz na samej powierzchni leżało. Wyostrzy. pięć groszy. Można powiedzieć na oko trafione.
A few moments later.
No to my się już w tym odcinku żegnamy. W takich pięknych warunkach.
W pięknej scenerii. <laughs> Mamy następny dzień. Jeśli chodzi o wykopki, to już będzie
Koniec na ten.
na ten odcinek. Chcieliśmy zaprosić do następnego odcinka. Będzie ze zlotu.
W Nasutowie. Serdecznie zapraszamy. Mam nadzieję, że się zobaczymy.
Serdecznie zapraszamy. Jeśli ma ktoś ochotę jeszcze parę sekund z nami spędzić, to damy parę odcinków z parę filmików z pewnego zakrętu na rajdzie Śląska. A teraz chcieliśmy się jeszcze pochwalić naszymi znajdkami. <laughs> Godzinka, godzinka chodzenia. Coś tam, coś tam powychodziło. Więc jeszcze idziemy z powrotem na grzybki, jeszcze godzinka.
Z powrotem może coś znajdziemy.
Dzięki, że dotrwaliście do tego momentu. Jeśli macie ochotę, zostawcie jakieś pierdółki po sobie. Mile widziane subskrypcje, łapki w górę, komentarze.
Trzymajcie się, do następnego.
Pa. Kurde, nigdy nie byłem. Ja pierdzielę, ale idzie. Ja pierdolę. No, skończyły się. Patryk Porsche.